16 grudnia 2016 roku w sali kolumnowej Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej posłowie z partii rządzącej uchwalili ustawę dezubekizacyjną. W imię sprawiedliwości społecznej ustawa wprowadziła odpowiedzialność zbiorową wobec określonej grupy osób służb mundurowych z okresu PRL-u. Byłym funkcjonariuszom mundurowym z góry obniżono znacząco emerytury, piętnując ich, poniżając i pozbawiając prawa do sądu.
Protestujemy przed siedzibą, jedną z siedzib posła Dworczyka, akurat tutaj w Dzierżoniowie, przy właśnie okazji, gdzie jest to już trzecia rocznica wprowadzenia tej haniebnej ustawy w sali kolumnowej, gdzie odbyło się to za zabarykadowanymi drzwiami w Sejmie w sposób uwłaczający godności ustawy, konstytucji i jednocześnie z okazji tej, że posłowie którzy są obecnie w Sejmie, posłowie Lewicy, na czele z panem Rozenkiem, właśnie w tej chwili prawdopodobnie już w Warszawie konferują na temat właśnie nowej ustawy, która ma być w kontrze tej ustawy represyjnej wprowadzonej przez PiS, gdzie ta ustawa ta nowa ma znieść właśnie te represje wobec funkcjonariuszy, którzy służyli w czasach wolnej Polski po 90 roku.
Mnie ta ustawa nie objęła, dlatego że ja służyłem, podkreślam to, służyłem od pierwszych dni Milicji Obywatelskiej w Wydziale Kryminalnym, ponieważ uważam, że ustawa ta, która została wprowadzona 3 lata temu, nie obawiam się użyć słowa, jest to ustawa bandycka. To jest ustawa represyjna, która represjonuje funkcjonariuszy mundurowych trzeciej RP.
Nie godzę się na tą dyskryminację nas. Odebrano nam nasze, jak to twierdzą, przywileje, to były nasze wypracowane lata. Ja mam ogólnie pracy 30,5, 36 miesięcy, z czego 23 lata w policji. W samej tej, jak to twierdzą, w tym państwie totalitarnym, to pracowałam rok czasu w Wydziale Łączności jako telefonistka i tutaj w Komendzie Powiatowej w Dzierżoniowie wydawałam paszporty przez rok i 4 miesiące. I to była moja praca dla tego państwa totalitarnego.
Potraktowano nas wszystkich bez względu na to, czy winny, czy niewinny, potraktowali nas jako bandytów i oprawców. Ja przepracowałem jeszcze 22 lata w pionach kryminalnych, gdzie narażałem własne życie. Byliśmy na wydarzeniach typu zabójstwa dzieci i morderstwa, zasadzki na bandytów i dzisiaj jesteśmy my traktowani jako bandyci.
W latach 90. była przeprowadzona weryfikacja funkcjonariuszy do trzeciej RP. O tym, jak ona przebiegała w dawnym województwie wałbrzyskim, opowiada były członek komisji weryfikacyjnej Jerzy Świteńki.
Weryfikacja obejmowała funkcjonariuszy pełniących w tym czasie służbę w organach bezpieczeństwa, obejmowała wszystkie sektory tej służby. Zapoznawaliśmy się z aktami osobowymi i innymi materiałami dotyczącymi każdego z funkcjonariuszy z osobna. W komisji weryfikacyjnej uczestniczyło dwóch sędziów, w tym ja, oraz działacze wcześniejszej opozycji, ówcześni przedstawiciele w szczególności komitetów obywatelskich. Badaliśmy po prostu historię służby każdego z funkcjonariuszy, wyławialiśmy wszelkie sygnały dotyczące czy mogące dowodzić ich działania sprzecznego z prawem, w szczególności stosowania różnych niedozwolonych metod. No, bardzo pomocny był też udział przedstawicieli opozycji z lat 80. i wcześniejszych nawet, ponieważ oni mieli informacje o zachowaniach bardzo konkretnych niektórych spośród funkcjonariuszy. Myślę, że około 80-90 funkcjonariuszy podlegało tej weryfikacji przez nas prowadzonej.
Wszyscy przeszli?
Nie. Nie wszyscy przeszli, ale to trzeba powiedzieć, że w istotnym stopniu Komisja Główna Weryfikacyjna przy Ministrze Spraw Wewnętrznych wydawała pozytywne opinie w sytuacjach, w których komisja na tym poziomie wojewódzkim dokonała weryfikacji z wynikiem negatywnym. Ci funkcjonariusze, którzy po przejściu pozytywnie weryfikacji podjęli służbę w nowych strukturach organów bezpieczeństwa państwa, mieli w swej masie prawo przypuszczać, zakładać, że państwo zawiera z nimi umowę co do kontynuacji służby z zachowaniem oczywiście wcześniej nabytych praw, zwłaszcza w zakresie emerytury. We wszystkich tych przypadkach, kiedy indywidualnie istnieją podstawy do zakwestionowania oceny pozytywnej, nie widzę żadnych przeszkód, aby podejmować odpowiednie kroki w celu pozbawienia ewentualnych przywilejów, czy też podejmowania działań o charakterze wręcz karnoprawnym. Ale z całą pewnością nie można w mojej ocenie podejmować po 25, 27 latach od tego momentu swoistego kroku z zakresu, nie wiem, wymierzenia sprawiedliwości dziejowej, Poprzez stosowanie sankcji i to w dość specyficznej dziedzinie, jaką są prawa emerytalne w stosunku do całej grupy zawodowej.
W tej chwili mamy do czynienia z odpowiedzialnością zbiorową.
Co do tego nie może być najmniejszych wątpliwości, że jest to przejaw pociągania do odpowiedzialności zbiorowej. Podkreślam, w dość specyficznej dziedzinie, bo jeśli chodzi o prawa emerytalne, no to powiedzmy, że na przestrzeni ostatnich około 100 lat, no to jest pewien standard cywilizacyjny. O ile jeszcze pierwsza ustawa z października 2009 roku zmieniająca zasady naliczania emerytur funkcjonariuszom organów bezpieczeństwa, mogę się zgodzić i nawet tak przyjmuję, polegała na odebraniu pewnych przywilejów, co może wzbudzać pewne kontrowersje, ale u mnie ich akurat nie budzi. O tyle ustawa grudniowa z 2016 roku przyjmuje powszechną fikcję, że cała ta grupa osób w ogóle nigdy w PRL-u nie pracowała i ta podstawa wymiaru naliczania ustalana jest na poziomie zero. To jest zaprzeczenie jednak pewnym standardom cywilizacyjnym. Czym innym jest pozbawianie przywilejów niesłusznie nabytych, a czym innym jest przyjęcie fikcji, że te osoby nigdy, nigdy nie pracowały. Jak w każdym przypadku odpowiedzialności zbiorowej, uważam, że jest to z pewnymi naprawdę wyjątkowymi sytuacjami historycznie uzasadnionymi absolutnie nie do przyjęcia, że jest to zaprzeczenie standardom państwa prawa. Jest to daleko idąca ingerencja w prawa nabyte, które oczywiście nie mają charakteru bezwzględnego, ale ich pozbawienie wymaga bardzo precyzyjnego uzasadnienia. Wskazania, że przemawiają za tym jakieś co najmniej równie istotne, chronione wartości. A takich wartości nie znajdujemy. One nie zostały przedstawione. Dlaczego Te wszystkie grupy zawodowe, które zostały w ustawie wskazane, a jest ich bodajże ponad 60, zostały zbiorowo uznane za zasługujące na pozbawienie ich istotnej części praw emerytalnych. To jest swego rodzaju jednak przykład dyskryminacji. Raz jeszcze podkreślam, że w przypadkach indywidualnie uzasadnionych, zbadanych, potwierdzonych na drodze postępowania sądowego, bo to jest właściwa ścieżka ewentualnej weryfikacji przebiegu służby, nieprawidłowości, których funkcjonariusz mógłby się dopuszczać. Ja to oczywiście akceptuję, ale odpowiedzialność zbiorowa z zasady nie może być uznana za sprawiedliwą.
Pikieta pod biurem poselskim posła Michała Dworczyka wkrótce się zakończyła, ale takie akcje będą wznawiane aż do skutku.